Czyli teraz już możemy się zabrać tam.
No i z rana jest zawsze więcej rosy, nie? Jak coś.
Mhm. Wezmę to jedzenie. Położę te jagody.
W sensie?
A, bo dwie nie. Leży?
Już ci idę powiedzieć.
A, tu jest. Dobra, widzę. Teraz. Dobra, jagodę chowamy. Bandaże zrobiłem. To zostawię, to zostawię. Pieczeń, pieczeń biorę. Naprawiony ekwipunek mam. Bandaże mam. Wody nie mam, tu znajdę po drodze. Tą maskę gazową muszę znaleźć. Czy wziąłeś tą jedną, co tu była?
Nie, nie brałem.
Okej, no to gdzieś tu musi być. A mam... A dobra, jestem ślepy, ja to mam w ekwipunku. No dobra, no mam. No i dobra, to w takim razie możemy ruszać.
Ja sobie jeszcze tylko zrobię.
Dobra, to tam pójdę w tamtą stronę i poczekam. Przy okazji wody poszukam. Pobiję trochę tych, żeby mieć włókna roślinnego. Pamiętam, no i tu zleciałem na dół. Tak.
Zrobiłem nam smoothie jak coś. Dam tam do tej mojej skrzynki.
O, i tu były te zakażone larwy, czy jakoś tak? Pamiętam. Dam radę zakażonej larwie, czy nie?
Zakażonej larwie? No jak się postarasz.
No pewnie. Dobra, to spróbujemy. Stop. To ona jest słaba? Rąbanie, rozbijanie, kłucie wybuchowe słone. Czyli, kurde, ta siekiera wszędzie. Dobra.
Na razie to. To jeszcze później to najmocniejszej broni warto używać, nie? Później te żywiołowe bardziej są ważne niż typy broni, którym atakujesz.
Czaję. Co jest?
To jest?
To sam wybucha?
A właśnie, bo zapomniałeś powiedzieć. Że one bum bum robią.
A, kurwa! Aż mi się kurwa głos łamie. Tyci, tyci zostało.
No.
Zdążysz tutaj, czy bez opcji?
Nie ma opcji, 200 centymetrów.
Ja pierdzielę, zostawiłem mu chyba z 20 HP. I on jakby pękał, no jeden hit. Ładnie mnie pozdrowił.
Smoothie masz tam w skrzynce tamtej tej.
Mhm. To zaraz tam wracam. Nie no, nie będzie tak, że mnie jakaś larwa pobije. Tak, to nie będzie. Czego tu jest 50 kamyczkowych toporów?
To?
No nie wiem, 6 kamyczkowych toporów tu było.
A, to ci mówiłem, że przypadkiem sobie zrobiłem 5 i odłożyłem swoje 2. To gdzie one są, bo mi się przyda jeden.
Już je skroiłem wszystkie. A potrzebny ci jeden?
No jeden, jeden, bo nie mam żadnego.
No tu leży.
Dobra, dzięki. Wziąłeś te smoothie?
Jeszcze nie. Chwila, bo miałem coś zrobić, ale nie wiem, co miałem zrobić. Aha, już wiem co.
Dobra, idę klepać tego. Chyba że mamy na maskę materiały.
No zobacz, bo Boże, ja 3 czy 4 pobiłem.
O, to jest bardzo tak, mamy. To nie musimy. To ja zrobię trochę tej kruchego pancerza też.
Wracam do tamtego gagatka. Nie no, teraz muszę z nim wygrać. <clears throat> O! Kogo witam, kogo goszczę.
No i tarczówka, papa. O ty dziadu. Okej. Gruczoł gazowy tarczówki. Uuu, nie ma żartów. Dobra, to idę tam na wyprawę. Co? Biedronka pluje? Pojebało cię?
Jaka?
Zakażona.
A, to ta.
Larwa też pluje.
Wszystko co na ciebie.
Ty, larwa, dziadu. Zakażone roztocze. No poważnie, na roztocze są takie tanki.
No, wszystko to jest tanki. Powiedz mi, że wziąłeś te smoothie.
O! No, zaskoczę cię. Ale nie wziąłem.
Dobra, to w takim razie wezmę i idę do ciebie.
No ty gnoju!
A
Larwo ty.
tam tak wiesz, uważaj.
Leży dziad.
Powiem ci tak, jak tam będziemy walczyć, jak tam ogólnie idziemy, to radzę ci wziąć w mutacjach ochronę świeżości.
Dobra. To masz kontra larwa.
Chociaż nie, nieważne, nie potrzebujesz jednak.
Dobra, ja i tak to muszę tam wrócić na chatę, bo nie wiem, już tyle, ja już mam cały ekwipunek zajebany, no nie wiem z jakiej okazji.
Ale to mi rzuci trochę rzeczy, bo ja mam pół ekwipunku. I nie musimy wracać wtedy. Wzięliśmy w dobrą stronę, szli i git.
No tam. Znowu wody nie mam, no popierdoli mnie z tą wodą. A tam jesteś, dobra, dobiegnę powoli. Ty jesteś u góry czy na dole?
U góry, Biedronka klepie.
No widzę, coś się tam świeci.
A, podlazłem, dobra, bo już dobił.
O kurwa! Ale z boczku mnie walnęła. Czy chciała?
O Boże. Uważaj na creepery, od razu mówię.
Na co?
Na creepery.
A, te co wybuchają. Biedronka tu znowu chodzi.
Kiedy to mutację, soczek. To Biedronkę bijesz?
No.
Dobra, idę ci pomóc.
Oj, chyba bardzo mocno sobie ulepszyłeś te itemy. Ja go biję z 2 dni.
Mam maczugę po prostu, nie? A ona maczugi oburęczne zawsze biją więcej. To mówię, tam mrówcza maczuga, nie? Poczekaj chwilę, zaraz wracam.
Mhm.
Albo idź tam szukaj już w sumie.
Dawaj teby, bombardier. Dziadu. Dobra, szukamy tego wejścia do laboratorium. Tam trzeba iść. Nie! O kurwa, zleciałem na dół. O, coś mamy. Kwarcyt. Pewnie. Kwarcyt znowu. Marmur. Spoko. Kolejny. No to na to wychodzi, że to jest gdzieś na dole albo z drugiej strony. Dobra, to idę szukać z drugiej strony. O nie, znowu ty. No jebana ta larwa, no silna jest, no. Ja mam z nią problem. Kwarcyt kolejny. Jasne, że się przyda. O kurwa, dwóch Avengersów, dobra, na razie. Dobra, idę odnieść domek blisko, więc tutaj idę. Co się tu dzieje w tej grze? Tyle dobrze, że dom blisko.
Czyli gdzie ty jesteś?
W bazie.
A, ty w bazie, czemu nie tu?
Bo bandaże mi się kończą.
A, dobra.
Mhm.
I ty tu idziesz, nie? Z powrotem.
Tak, zaraz będę biegł, no.
Dobra, to ja sobie jeszcze wodę wypiję i ogarnę na nowo, bo tam żeś na wiatę miał, nie?
Mhm.
Jak będziesz wracał.
Dobra, idę. Mam wszystko, idziemy z powrotem.
Czy ja ty masz wyłączone znaczniki? Że mnie nie widzisz?
Mam, 200, 198.
A nie, dobra. Widzisz mnie, dobra. Nie, skoczyłeś na dół, nie? Najgorsze, co mogę zrobić.
Czemu?
Wyjdź stamtąd, zaraz zobaczysz.
Ja tam wyjdę.
To chodź, najlepiej chodzić górą, bo na dole masz pełno larw. Jak spadniesz na dół bez armora, to jest taki lepszego, to jesteś martwy.
Co na mnie trzy larwy goniły, to uciekłem. Że chciałem tu przeskoczyć, ale no po prostu nie trafiłem.
Dobra, uciekaj, uciekaj. Nie walczmy, nie warto.
Po co się tutaj walczyć?
Nie, to nie dropią ci nic lepszego, nie? To są po prostu takie mocniejsze. O. A propos creepera.
You think that weevil's gone evil?
O, ryjkowiec!
Uważaj.
Nothing worse than an evil weevil.
O!
No, creeper.
I... Aha.
On wybucha właśnie, jak do ciebie podejdzie. Muchy ci wyrzucają broń z rąk. Ogólnie nic nie trzyma.
Tarczę mogę?
O, to jest wejście jak coś tu. O. Oj, wypiłem i sklikłem.
No i dobra. O! Materiały wybuchowe, właśnie.
Jeśli mogę pokazać fajny sposób. Zaciągniemy tu creepera.
No to normalnie to też by tak trzeba było zrobić, czy jak?
Można tak. Nie, normalnie to rzucasz bombę, nie? Ale możesz to ominąć i po prostu creepera zaciągnąć.
Ale jajo, rzeczywiście wyrzuca broń.
O, mi tutaj trzeba znaleźć creepera i go zaprowadzić, widzę.
No to normalnie... Które to jest do budowania?
W sensie?
No w budowaniu, żeby tą bombę zrobić. To gdzie to jest?
A on to bomba to jest w craftingu na broniach. Oj, nie udało mi się.
Piłka do kosza, wabik. O, bomba!
Powiem ci tak, nie zrobisz. Potrzebne ci są jaja z mrowiska.
A, to ja miałem mrowisko, miałem przyścigać.
No tak, ale szczerze, nigdy chyba nie skraftowałem tych bomb.
Kurde, zbugowany tu. Tylko nie wiem, czy jego wybuch też się będzie liczył. To jest problem. Muszę wiedzieć, czy jego wybuch też się zalicza.
Zoba. A co się dzieje? No wygrałeś, gratulacje, gratulacje.
A? No dawaj. Wiem, że chcesz się wysadzić. Dobra, zadziałało. Szybko spawn point.
O, tu jeszcze kumpel jego przyszedł.
Tak. Dobra, teraz go zrobię.
Dawaj tego kumpla.
Dobra. Udało się. Po próbach, ale się udało.
Ja myślałem, że tam jest zablokowane, nie? No dobra, to zwiedzamy laboratorium. Inaczej, jakbym grał solo, bym to znalazł, to na pewno bym bardziej, no to poszedł, bo mam cały set z mrówek i bym poszedł po prostu, po te jaja. No, musisz rozsądnie teraz grać. No dobra, otwieramy, co tam mamy ciekawego.
Powiem ci tak. Udało mi się... Nigdy właśnie tych bomb nie skraftowałem. Parę razy mój znajomy craftował, ale zawsze... Bo tu znaleźć idzie te bomby. A, maski tu nie potrzebujesz, od razu ci mówię już.
A. Zakażony pogoniec. Nieźle. O kurde, pominąłem przez przypadek. A nie, jeszcze 10 punktów, jeszcze 10 punktów.
Masz tu ten, jak coś...
Dobra, dobra, dobra.
Masz przeszukiwacz zasobów i zobacz jak to działa.
Trudy was right, as always. Perhaps she should have been the inventor and not me. I should have listened to her when she insisted that I stop the experiments. But if I pack it up now, I will have nothing to show for it. No Trudy and the kids, no spacer, not even my own health. The longer I'm here, the more I'm lumping up, aging, folding, raisining.
Kliknij spację, nie?
But why?
To czerwone.
What am I becoming? A wrinkly virus, flailing helplessly in the dirt with the mushrooms. They are my family now. Though we only branched on the evolutionary tree a little over a billion years ago, I can feel us getting closer again already.
I kliknij sobie R na to czerwone, że wiesz, że najedź i R i wtedy ci się oznacza to jako...
We're all a bunch of fun guys <laughs> down here, aren't we?
Że to jest
Well, don't look at me like that.
część tarczówki. R kliknij.
At least no one ever heard of a raisined mushroom, did they? Did they?
Trudy Blues. No, no mam, no klikam. Cześć tarczówki, szukaj zasobu.
No i kliknij sobie, że wiesz, że tym kółkiem i R kliknij.
No klik.
Klikasz R?
R.
Aha. A to kliknij tam, umieść punkt nawigacyjny, w takim razie bez.
No jest.
O, i masz część tarczówki ci się pinguje.
Ciekawe. O, woda. Okej, no to zwiedzamy to laboratorium kolejne.
Dobra.
Co tu mamy?
To jest ostatnie laboratorium, w jakie będę ingerował. Następne po prostu będę z tobą łaził jak coś.
Walczyć będę, nie? Bo to jest dobry pomysł.
No, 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 no. Siad.
Nie biegaj tu na pałę, nie biegaj tu na pałę, od razu ci mówię.
O! Siema! Nie da się zamknąć?
Nie.
There's definitely something different about this weevil. It looks evil.
Niepotrzebnie to otwierałeś.
Czemu?
Nothing worse than an evil weevil. I think it looks like it's been infected.
Powybuchają sobie.
No, a jak możesz zauważyć, to są te takie bąble.
Nothing worse than a misunderstood evil weevil.
Rozwal je młotkiem. Najlepiej. No, znaczy nie, nie młotkiem, uciekaj, nie uciekaj. Toporem, toporem.
Ty, młotkiem.
Źle powiedziałem.
Okej, te grzyby też średnio. Dobra, to zobaczmy, co tutaj jest.
Ominąłeś.
No tam wiem, że da się jeszcze w lewo, ale to jestem ciekawy, co tutaj jest.
Ominąłeś. Okej.
O nie, znowu pod wodę. Subnautica. Tylko szkoda, że ja tu nic nie widzę.
A, nie tu. Nie tam, tam nie mamy nożyka.
Tam bym nie płynął. A odłożyłem ten nożyk.
Tu.
<laughs> Ostatnio. O, co to jest? Dupa. No to w drugą stronę.
Attempts to reverse cell age in mushrooms seem to be going well. Mutations are volatile, but productive.
Ja.
The shift from phase 1 to 2 was almost a blur.
There might be a reason it seemed like a blur, if I may be so bold.
Well, who asked you, Burgle? Shouldn't you be tending to your tasks instead of eavesdropping through the intercoms? Huh? Now, where was I?
A, tego się nie da.
Oh, yes. My friends, Marasmius oreadus here.
Zaraz wracam.
No.
The answer is hiding in that moist, supple flesh. And once I have it, I'll be back to normal Wendell in no time. Just like it was before this all fell apart. I'll walk into that presentation room and show those <laughs> ominent schmucks I belong. How do you like that, Director Schmechter?
Jestem z powrotem.
Spoko.
Gdzie ty polazłeś?
Zostałem zgładzony.
A. O, bo tu jeszcze jest nad nami jest.
No i dobra, no tutaj chyba... A, tu jest skaner. Dobra, widzę. Okej, otwarte. Kwarcyt.
A, tutaj są tylko skały.
A, to teraz pod wodę. Otworzyliśmy tą dźwignię. To z prawej. Myślałem, że tu będzie cały czas ciemno, to już bym zwariował. O!
It's her best. Can't waste food.
Dobra.
Can't waste food.
O!
Chodź, chodź, chodź.
Keeping time.
Biedrona!
Bo jak będziemy w tym pokoju, to umrzemy, mówię ci.
I'm thinking she needs a makeover.
I mega ułatwili tą walkę.
Nieważne, nie ułatwili. Po prostu się późno zrespiły.
O kurwa, ile ich tam jest.
O, ja nie mam toporu i nie mogę poniszczyć tych wokół grzybów. Dobra, umarłem. Zapomniałem, że ja tu...
Come on, Willow, I need you.
To zły pomysł, nie podniosę cię.
Walcz, walcz. Ja... No nie, nie ma opcji.
Ja dostaję w takie ciry, że to jest szok.
Welcome to Grounded. Dobra, jak zginiesz, to powiedz.
Ja nie zginę.
Bo ja tam wrócić nie mogę, póki ty tam wiesz. Chyba, że mi normalnie mogę. Od drugiej strony idę sprawdzić.
Fuck.
Help, just give me a hand.
Nie, nie mogę. Te drzwi są zablokowane całkowicie.
O wy dziady. Dobrze było. A, bo to jest taki bosik.
No, taki mini bosik.
Ja cały ekwipunek.
Nie lubię strasznie tego etapu. Powiem tak, wystarczy zabić Biedronkę z tego co pamiętam. Jak zabijesz Biedronkę, wszystko umiera.
Mom would kill me if I lost this.
Dobra, wchodzimy.
Tak jest.
Tylko mi się też zbugowało i mam cały czas widok na twoje zdrowie. Nie wiem czemu.
Nie wiem.
Taking a look around.
Ile Biedronka ma zdrowia?
3/4.
Dobra.
Come on, you need me.
O, baben.
Bić dalej czy zginąć?
Baby.
Nie wiem, czy zabijać ją, czy nie, bo nie wiem, czy ty chcesz sobie to pokonać.
A walnij ją w łeb.
Dobra.
Kopnąłem w kalendarzyk. Z tego co się orientuję, to bym musiał wrócić do bazy, żeby cały ekwipunek naprawić.
O, dostałeś mutację, nie?
Byłem cały rozpieprzony, a ja dostałem, nie wiem, może z 3 hity i padłem od razu.
Nie będziemy już tu walczyć, od razu ci mówię. To jest tyle. Ten boss, szczerze, to jest najbardziej nie fair boss w tej gierce. Jest tak trudny dla osób, które w ogóle nie wiedzą, o co chodzi. Masz pełno wybuchów wokół, za dużo wrogów naraz.
My lucky backpack.
I ta Biedronka jest jeszcze wzmocniona, nie? To nie jest tak, że to jest taka zwykła.
To widziałem, no. Co widziałem, no miała dużo więcej HP, no widziałem.
Miałeś już jakiegoś rajda na bazę, czy jeszcze nie?
Miałem raz.
O, widzisz, tu są na przykład bomby do zebrania. To ja je wezmę i
Są. No i mamy.
co będziesz mógł pootwierać.
Super salak. O, dysk duplikatora. Zwiększa limity. Fajnie.
This has gone poorly. Very, very poorly. The essence of failure, the
Ty masz zniszczone eku, nie?
Tak, całe.
pinnacle of its craft.
To nie będzie ci szkoda się poddać.
Local fauna? Berserk! Mushrooms?
Ale tu rzeczy dużo jest.
Exploding!
Mam w ekwipunku.
My condition? A baby toe after a long bath.
A dobra, to nie, nie będziemy robić tego sposobu.
Burgle, are you there?
Is this a test?
Yes, Burgle, it's a test. Now listen carefully. I'm abandoning this facility immediately. Initiate the Blazed Earth Protocol.
But Dr. Tully, simulations indicate a 95.283% probability of catastrophic failure.
Maskę załóż.
I assure you the percentages are much higher than that. Now do it.
Beep, beep, boop, beep, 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 boop.
Why did you make fake beeping sounds?
You said this was a test.
Ten burger to troll jest.
I was being sarcastic. Ugh. Complete the lab lockdown, blast the canister per protocol, and meet me in the Black Ant Lab.